Witajcie widzowie w tym jakże napiętym czasie na arenie międzynarodowej na kanale Strefa Wojska. Zapraszam na kolejne wojskowe newsy. W dzisiejszym programie pogadamy o leasingu Apache. Umowę wreszcie podpisaliśmy, już za kilka miesięcy pierwsze amerykańskie śmigłowce zaczną latać po polskim niebie, a w nich polscy piloci. Natomiast wiele tysięcy kilometrów od nas inny kraj postanowił zrezygnować z kilku programów zbrojeniowych, w tym zakupu dodatkowych Apache. Dlaczego Korea Południowa podjęła taką decyzję? Będzie też o znacznych postępach programu następcy Stingera. Amerykańskie korporacje są coraz bliżej jego stworzenia, a zatem Piorun będzie miał solidnego rywala. Czy nasza konstrukcja jest gotowa na tą rywalizację? W odcinku pojawi się też wątek wizyty szefa Airbusa w Polsce. Wraca temat nabycia przez nasz kraj akcji tego europejskiego giganta, ale do tego są niezbędne zakupy jego konstrukcji. W takim razie co możemy kupić? No i Gripeny. Niestety widzowie, będzie kolejny przykład, co znaczy samodzielność produkcyjna. Szwedzi przez blokadę Amerykanów prawdopodobnie stracą kontrakt w Kolumbii. Zapraszam Was jeszcze serdecznie do wczorajszego odcinka podsumowującego niedawno zakończone targi IDEX 2025. W kraju szejków sporo się działo i można było tam znaleźć stoisko PGZ, które moim zdaniem mogło pokazać znacznie więcej polskiej myśli technicznej, ale o tym w tamtym materiale. A teraz zacznijmy wojskowe newsy. Turecka amunicja precyzyjna gotowa do produkcji seryjnej. Dokładnie rzecz ujmując, to chodzi o LG-155, produkcji lokalnego potentata Roketsan, który odpowiada za produkcję różnego typu pocisków czy amunicji. Nowe rozwiązanie przeszło już niezbędne testy i za chwilę ma ruszyć produkcja na potrzeby wojska. LG-155 kalibru 155 mm może eliminować cele na dystansie od 7 do 25 km. Jest naprowadzona laserowo, a błąd rażenia nie przekracza 5 metrów. Może także eliminować cele w ruchu. Pojedynczy pocisk waży około 50 kg, z czego sama głowica to około 22 kg. Plusem takiego rozwiązania jest możliwość korygowania trajektorii swojego lotu, aby precyzyjnie trafić w cel. Jak to wszystko dobrze przeanalizujecie, to bardzo podobne parametry ma nasza krajowa amunicja tego typu, a więc APR-155, produkcji m.in. Mesko. Niestety o niej na razie nic nie wiadomo, czy będzie produkowana seryjnie, a bez wątpienia takie rozwiązanie bardzo przydałoby się dla naszych artylerzystów. Skoro o artylerii mowa, no to wiedzcie, że w Australii oficjalnie zademonstrowano AS9 Huntsman oraz AS-10, czyli wóz amunicyjny dedykowany dla tej haubicy. AS-9 to lokalna odmiana dobrze nam znanej K9. Wozu amunicyjnego K10 nie zamówiliśmy. To pierwsza partia sprzętu, na którą składają się dwa AS-9 oraz jeden AS-10. One zostały wyprodukowane w Korei Południowej, ale reszta zamówienia, a więc 28 haubic oraz 14 wozów amunicyjnych, powstaną już w Australii. Ich przekazanie powinno nastąpić do końca 2027 roku. Patrząc na prezentowane wozy, to można już z całą pewnością potwierdzić, że różnią się od polskich K9 dodatkowymi panelami pancerza Zarówno na kadłubie, jak i wieży. Widać, że wyciągnięto wnioski z Ukrainy, gdzie lepiej opancerzone Panzerhaubitze 2000 częściej wytrzymywały ataki dronów. Czy w takim razie planowane jest dopancerzenie naszych haubic? Niestety na razie nic o tym nie wiadomo. Stany Zjednoczone blokują sprzedaż Gripenów? Macie, widzowie, kolejny dowód, ile znaczy własna produkcja sprzętu wraz z najważniejszymi komponentami. Kilka razy wspominałem już na kanale o przypadku Korei Południowej, kiedy to nie mogła ona sprzedać swoich K9 do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, bo kontrakt zablokował Niemcy, kraj producenta silników MTU, którymi napędzane były wtedy te haubice. Skończyło się to tak, że Korea Południowa ma już własny powerpack. Teraz podobną blokadę musi przełknąć Sztokholm, a dokładnie szwedzki Saab. Mianowicie było bardzo blisko sprzedaży Gripenów do Kolumbii, gdyż ta konstrukcja pokonała w boju m.in. amerykańskie F-16. USA najwyraźniej nie są w stanie tego zaakceptować i według informacji medialnych Waszyngton miał zablokować potencjalny kontrakt poprzez zakaz sprzedaży jednostek napędowych. Niestety może to zrobić, bo Gripen E jest napędzany pojedynczym silnikiem F414G produkcji amerykańskiego General Electric. Zresztą jak koreański KF-21, tylko że tam mamy podwójną jednostkę napędową, ale jak się już możecie domyśleć, Seul już pracuje i w tym przypadku nad własnym silnikiem. Gripen zatem został dalej uziemiony i Stany Zjednoczone dalej chcą zdobyć Kolumbię. Bogota teoretycznie ma jeszcze pole manewru. Może wybrać chiński myśliwiec J-10C. Ta opcja jednak jest dość ryzykowna, bo na nią jeszcze gorzej mogą zareagować Amerykanie i dajmy na to prezydent Trump może narzucić na ten kraj tak bardzo lubiane przez siebie karne cła. Natomiast na stole jest jeszcze oferta francuska, a więc Dassault Rafale. Co prawda propozycja ta jest droższa od chińskiej, natomiast francuski produkt w swoich najważniejszych elementach jak silnik, awionika czy uzbrojenie produkowany jest także we Francji. W takim razie tu mamy pełną swobodę decyzyjną. Nie muszę wam, widzowie, chyba przypominać, że cały nasz sprzęt jak czołgi, haubice czy podwozia od Jelcza jeżdżą na silnikach i przekładniach od producentów z różnych krajów. Pod tym względem jesteśmy całkowicie od nich uzależnieni. Argentyna prezentuje pierwsze F-16, a Sudan chwali się zakupami w Chinach. Jedno z największych państw Ameryki Południowej oficjalnie zaprezentowało swój samolot F-16, który wchodzi w skład kupionych 25 egzemplarzy. Pokazany wariant jest nielotem służącym głównie do szkoleń. Pozostałe 24 samoloty tego typu będą już w pełni gotowe do działań bojowych. Ex-duńskie samoloty reprezentują wariant Block 10-15 MLU. Zostały pozyskane za około 360 milionów dolarów, a część tej sumy przekazały USA, którym bardzo zależało na tej transakcji. Głównym powodem było ubiegnięcie Chin, które chciały zdobyć argentyńskie niebo za pomocą JF-17. Ale USA i tak swoje zarobią, bo wydana zgoda na pakiety dla argentyńskich już F-16 opiewały maksymalnie na ponad 900 milionów dolarów. W ich skład wchodzi m.in. uzbrojenie. Argentyna ma F-16, a Sudan chce chińskie i rosyjskie myśliwce. Ten afrykański kraj najprawdopodobniej już pozyskał wielozadaniowe J-10C, bo według władz tego kraju pierwsza dostawa ma nastąpić już w tym miesiącu, a druga do końca roku. J-10 to taki chiński odpowiednik F-16, ale jednak wyraźnie większy. Ma m.in. radar działający w technologii AESA, czy płatowiec, który ma pochłaniać część fal radiowych. Może także używać chińskiego uzbrojenia dalekiego zasięgu typu powietrze-powietrze jak PL-15.
Właśnie na te samoloty niedawno zdecydował się Egipt. Oprócz J-10C Sudan ma negocjować z Rosją zakup teoretycznie znacznie nowocześniejszych Su-35SE, czyli wariantu eksportowego. Nie wiadomo, jak bardzo zaawansowane są te rozmowy i jak dużo maszyn jest w grze, ale niewątpliwie Rosji będzie bardzo zależeć na tej transakcji i umocnieniu się w Afryce. Przypominam, że niedawno potwierdzono, że niedaleka Algieria zakupiła prawdopodobnie 14 jeszcze lepszych rosyjskich samolotów należących do piątej generacji, czyli Su-57. Wielka Trójka obniży budżety wojskowe? Świat coraz bardziej napędza wyścig zbrojeń, które pochłaniają coraz większe pieniądze. Jedne kraje wydają je, aby mieć sprzęt do atakowania innych, a drugie, takie jak Polska, aby się bronić. Natomiast ciekawą propozycję, przynajmniej teoretycznie, złożył prezydent Władimir Putin, który zaproponował USA obniżenie budżetów wojskowych Rosji i Stanów Zjednoczonych o 50%. Zamiast się zbroić, lepiej postawić na projekty biznesowe. Do tego dealu miałyby zostać zaproszone także Chiny. Prezydent Trump nawet zainteresował się takim pomysłem, ale państwo środka kategorycznie go odrzuca. Według Pekinu Chiny po prostu muszą się zbroić w celach obronnych, aby zrealizować swoje interesy oraz żeby świat stał się bezpieczniejszym miejscem. Nie wiem jak wy, ale ja Chinom wierzę, że takie zbrojenia uczynią świat lepszym, a przede wszystkim bezpieczniejszym miejscem. A wy, widzowie? Polskie udziały w Airbusie coraz bliżej? Temat był już grzany kilka miesięcy temu, kiedy to oficjalnie przyznaliśmy, że chcemy jako kraj pozyskać udziały w tej jednej z największych firm na kontynencie europejskim. Temat wraca z racji zapowiadanej wizyty prezesa Airbusa w Polsce. Ma on rozmawiać z naszymi rządzącymi w sprawie potencjalnych umów. Bez tego nie ma co liczyć, że ktokolwiek odstąpi nam swoje udziały. Potrzebne są polskie zakupy w europejskim powietrznym autobusie. O czym mowa? Na rynku cywilnym zapowiada się zakup przez nasz LOT nawet ponad 80 samolotów dla rynku cywilnego. No ale z racji tematyki kanału nie będę tego wątku rozwijał. Nas interesuje sektor zbrojeniowy. Od kilku tygodni żyjemy możliwym zakupem A400M Atlas, tak przynajmniej twierdził niemiecki minister obrony. Do tego na pewno możemy dorzucić powietrzne tankowce A330 MRTT, które są uważane za jedne z najlepszych w swojej klasie, jeśli nie najlepsze. Plusem tej konstrukcji jest uniwersalność, bo równie dobrze można wykorzystać je także do przewozu osób, rannych czy sprzętu. No i trzeci produkt, którym Airbus może nas zadowolić, to H145M. Z jednej strony wypełnią na lukę lekkich śmigłowców transportowych, a po drugie, co może i ważniejsze, mogą posłużyć do szkolenia pilotów. Według szefa MON w najbliższych miesiącach czeka nas spora zmiana w sposobie ich szkolenia. Jest to spowodowane dużymi zakupami śmigłowcowymi dla naszego wojska, jak choćby 96 Apache czy 32 AW149. A przecież kolejne kontrakty czekają. Mówi się coraz głośniej choćby o CH-47 Chinook. Na czymś przyszłych pilotów trzeba szkolić i tu może się świetnie sprawdzić H145M. Zatem jak to wszystko podliczycie, to mówimy o kontraktach o wartości kilkudziesięciu miliardów złotych. Dajcie znać, widzowie, czy perspektywa posiadania akcji Airbusa jest dla Was wystarczająco kusząca, aby jednocześnie kupić przed chwilą wymieniony sprzęt. Aby było jeszcze ciekawiej, to niejako w kontrze do tej wizyty Ma nas odwiedzić również szef Embraera. Z jego perspektywy najważniejszy wydaje się kontrakt dla LOTu, ale nie zapominajmy, że ten brazylijski producent ma w swojej ofercie również C-390, który szturmem zdobywa Europę. Kupiły go, bądź zamierzają kupić Portugalia, Holandia, Austria, Węgry, Czechy, Słowacja i Szwecja. Na jego temat macie film na kanale, więc nie będę się tu na jego temat bardzo rozgadywał. Bez wątpienia ta konstrukcja może być zaoferowana także nam. Wizyta czołowej postaci Embraera jest planowana w dniach 10-12 marca. Następca Stingera coraz bliżej. Piorun zagrożony? Obecnie Amerykanie prowadzą program NGSRI, który ma wyłonić następcę Stingerów, jednego z bardziej rozpoznawalnych typów uzbrojenia pochodzących ze Stanów Zjednoczonych. Program rozpoczął się w 2023 roku. W konkursie rywalizują dwie firmy, Lockheed Martin oraz Raytheon. Ta druga korporacja właśnie poinformowała, że zakończyła testy najważniejszych elementów nowego uzbrojenia, w tym m.in. silnika rakietowego czy głowicy naprowadzającej. Jeszcze w tym roku planowane są testy z żołnierzami i całkiem prawdopodobne, że także całego pocisku. Jak widzicie, prace są już całkiem zaawansowane. Podobnie wygląda sprawa z rozwiązaniem od Lockheed Martin, który również kończy już testy. Cały program o wartości ponad 700 milionów dolarów ma się zakończyć najpóźniej do 2028 roku. Jak słyszycie, nie ma w zasadzie zagrożenia, że tak się nie stanie. Powstanie zatem pocisk, który przewyższy zdolnościami naszego pioruna. Niestety w tej sprawie zostajemy w tyle. Jest to prawda koncepcja pioruna NG, ale faktyczne prace jeszcze nad nim nie ruszyły. Na ten cel nie zostały przekazane potrzebne fundusze i nie ma umowy rozwojowej. Tak przynajmniej twierdzi portal Defense24. Wersja NG może okazać się kluczowa w utrzymaniu przewagi polskiej konstrukcji. Ma ona m.in. znacznie zwiększyć zasięg pocisku, jak i jego odporność na systemy zakłóceniowe. Jak widzicie, wydajemy olbrzymie pieniądze na zakupy, ale nieduże na badania i rozwój. A to właśnie technologia pozwala zachować przewagę na polu walki i w rywalizacji o międzynarodowe kontrakty. Mam nadzieję, że Mesko, a więc producent pioruna, tej szansy nie zmarnuje i jeśli będzie trzeba, sfinansuje badania na koszt własny. Myślę, że ostatecznie wszystkim to się opłaci. Umowa na leasingowe Apache podpisana. 27 lutego nasz minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz podpisał umowy, których głównym efektem będzie wyleasingowanie zasobów amerykańskiego wojska 8 egzemplarzy AH-64D Apache, czyli nie jest to najnowsza wersja E, którą kupiliśmy, ale bardzo od niej nie odstaje. Mają one do nas dotrzeć w wersji optymistycznej już w czerwcu, a na pewno przed końcem września tego roku. Koszt całego projektu ma wynieść około 300 milionów dolarów. Po co na te Apache już teraz? Przede wszystkim odzyskujemy możliwość używania śmigłowców szturmowych, bo teraz ich praktycznie nie mamy, a po drugie chodzi o szkolenie pilotów i obsługi naziemnej właśnie z używania Apache. Według szefa MON pozwoli nam to bardzo szybko uzyskać zdolności operacyjne niemalże od razu przy przyjęciu pierwszych dostaw. Mamy zaoszczędzić nawet 2 lata na samym procesie szkolenia. Dostawy już całkowicie polskich maszyn powinny ruszyć w 2028 roku. Wtedy to mamy otrzymać 15 śmigłowców, a do końca 2032 całość zamówienia, czyli łącznie 96 maszyn. Podczas przemówienia Władysława Kosiniaka-Kamysza nie zabrakło chwalenia się własnym osiągnięciem, jakim było podpisanie umowy na Apache za 10 miliardów dolarów oraz jak ona została, według ministra, dobrze wynegocjowana wraz z całym pakietem szkoleniowym, logistycznym, uzbrojeniem, a także offsetem, który zapewni nam duży stopień obsługi tych maszyn na terenie Polski oraz serwis innych śmigłowców, które używają silników od amerykańskiego General Electric, czyli AW149 czy AW101. Jednocześnie Władysław Kosiniak-Kamysz wbił szpilę w poprzednią ekipę, że ona, tak jak jego podwładni, nie byli w stanie podpisać tak dobrej umowy choćby na FA-50. Oddajmy głos panu ministrowi.
I my wyciągamy wnioski z błędów tych, którzy byli przed nami. Apache, które kupiliśmy, są z zabezpieczeniem logistycznym, z uzbrojeniem, z częściami zamiennymi i z umową offsetową. Czyli wszystkie warunki, które trzeba spełnić, żeby umowa była dobra, żeby ci najlepsi ludzie, jakich mamy w Wojsku Polskim, najlepsi piloci, najlepszy personel obsługi naziemnej, najlepsi żołnierze Wojska Polskiego, żeby mogli zawładnąć tym sprzętem, to musi być ten sprzęt gotowy. Nie da się kupić sprzętu bez uzbrojenia, bo później mamy takie problemy jak z FA-50. Musimy to nadrabiać dzisiaj. Oczekujemy wsparcia też sojuszniczego w tym względzie. Ale to znów jest czas, który musimy na to poświęcić. W przypadku Apache ta umowa była tak wydyskutowana, wynegocjowana, że daje szansę, że jest i offset, i zdolności serwisowe w Polsce, dotyczące nie tylko Apache, ale tak naprawdę wszystkich śmigłowców, którymi będziemy posługiwać się w siłach zbrojnych Rzeczpospolitej. Do tego właśnie części zamienne, do tego pakiet logistyczny, do tego symulatory, do tego uzbrojenie, czyli wszystkie elementy, które są potrzebne, żeby ta umowa była w pełni wartościowa, są spełnione.
Czwartkowa uroczystość miała miejsce na terenie pierwszej Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych w Inowrocławiu i właśnie tu trafią pierwsze Apache w polskim wojsku. Z takich ciekawszych rzeczy, które mówił jeszcze minister obrony, muszę wam powiedzieć o polskiej propozycji, która zakłada tworzenie spółek joint venture złożonych z polskich i amerykańskich firm. Po co? Takie podmioty mogłyby funkcjonować na terenie Europy i pozyskać środki choćby z Unii Europejskiej. Podobno władze USA podchodzą do tej propozycji z zainteresowaniem, ale czy przełoży się ona na konkretne umowy, to czas pokaże. Aha, i wiceminister Paweł Bejda powiedział, że Borsuk jest tuż tuż i trwa dopinanie dosłownie ostatnich szczegółów umowy, która będzie w niedalekiej przyszłości, a więc według plotek w pierwszej połowie marca 2025 roku. Podkreślam, 2025. Korea Południowa rezygnuje z kilku dużych programów, w tym zakupu dodatkowych Apache. Niestety żaden budżet wojskowy nie jest z gumy i czasem nie na wszystko starczy funduszy. Ten problem ma teraz Korea Południowa, która postanowiła zrezygnować z kilku całkiem dużych programów zakupowych. Jednym z nich jest zaniechanie budowy małego lotniskowca o wyporności zaledwie 30 tysięcy ton. Dla porównania obecnie największy chiński lotniskowiec Fujian ma wyporność na poziomie 80 tysięcy ton. Miało na nim służyć około 16 F-35B. Natomiast całkowicie Koreańczycy nie chcą się wyzbyć marzeń o własnej konstrukcji tego typu. W planach jest budowa lotniskowca o Około 45 tysięcy ton, na którym będą stacjonować KF-21N, czyli rodzime samoloty dostosowane do działań właśnie z takich konstrukcji jak lotniskowce. No ale z naszej perspektywy najciekawsza jest rezygnacja z zakupu dodatkowych Apache. Taka informacja pojawiła się już kilka miesięcy temu, ale teraz mamy już ostateczną decyzję. Mianowicie Seul zakupił już 36 AH-64E kilka lat temu. W ostatnim czasie chciał dokupić drugie tyle, natomiast po otrzymaniu ceny maksymalnej na poziomie 3,5 miliarda dolarów entuzjazm do tego programu wyraźnie spadł. Po ponownej analizie zasadności tego zakupu, włącznie z doświadczeniami Ukrainy, odpuszczono go zupełnie, choć rozważano jeszcze pozyskanie mniejszego wolumenu. Niekupione Apache mają zostać zastąpione m.in. przez drony. Natomiast to nie jest tak, że tylko one wejdą do gry. Koreańczycy bowiem rozwinęli własny, lekki śmigłowiec szturmowy LAH-1 Miron. Dostawy tej konstrukcji rozpoczęły się w grudniu zeszłego roku. Ma ona wymienić przede wszystkim dużo starsze AH-1 Cobra, ale najwyraźniej będzie także dodatkowym wsparciem dla amerykańskich Apache. Wielka kłótnia w Białym Domu. O tym na pewno słyszeliście, jeśli przez ostatnie 36 godzin nie siedzieliście odłączeni od świata. Mianowicie doszło do naprawdę sporej kłótni między goszczącym w USA prezydentem Ukrainy, a prezydentem i wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych. Stricte jak to wyglądało, nie będę wam opowiadał, bo o tym rozpisują się wszystkie możliwe media. Natomiast tu chcę zwrócić uwagę na coś innego, a mianowicie na konsekwencje. Z tego co już wiadomo, USA mają wstrzymać pomoc przekazywaną Ukrainie. Dodatkowo straszy się Kijów odłączeniem Starlinków, bez których działania bojowe zostałyby niemalże sparaliżowane. Za Ukrainą stanęli bardzo mocno szefowie europejskich krajów. Rozpisują się na Xie, należącym notabene do Elona Muska, jak to wspierają Kijów i jak nigdy Ukraina nie będzie sama. Czy z tych słów wynikną jakieś większe czyny, to przekonamy się w najbliższych tygodniach. Sprawa jest bardzo dynamiczna i dziś ma się odbyć specjalny szczyt w Londynie, gdzie zostały zaproszone przez premiera Wielkiej Brytanii czołowe europejskie państwa. Będą one debatować nad rozwiązaniem obecnego kryzysu. Na liście zaproszonych jest nasz premier Donald Tusk, ale brakuje na niej, według mnie, liderów państw nadbałtyckich. Z przedstawicielami tych krajów ma się odbyć w godzinach porannych wideokonferencja, a sam szczyt już po południu. Widać, tam dla nich miejsce się nie znalazło. No i drodzy widzowie, tą małą optymistyczną informacją kończę dzisiejszy odcinek. Widzimy się w komentarzach, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach, które myślę są wyjątkowo kontrowersyjne. Choćby kwestia Apache. My leasingujemy i czekamy na 96 sztuk, a Koreańczycy z dodatkowych zakupów rezygnują. Dajcie znać, co o tym sądzicie, a także o innych informacjach. Trzymajcie się, miłej niedzieli i do następnego odcinka. Hej!